Mu, z tej strony CielaK, witam was w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale, gdzie znów sobie zagramy w Arsenala. I pewnie zauważycie, że pewnie będę grał e, zero dwa i takimi tymi podstawowymi, ale, ale. My nie zagramy w tego Arsenala. Albowiem zagramy se w tego Arsenala, czyli z roku dwa tysiące dwudziestego. Dokładnie. Gdzie mamy tutaj różne rzeczy. Chociaż włącznie tutaj, no też grałem sam, ale też grałem e, z, ze znajomymi i ze znajomymi udało mi się wygrać, ale dobra. Nieważne. A więc zagramy sobie dzisiaj w Arsenal dwa zero dwa zero, ale mam tutaj rybkę, gdzie między innymi będziemy mogli usłyszeć, jak to, jak kiedyś bronie brzmiały, na przykład o właśnie taki, taka proca, albo na przykład A W P, Deagle, o właśnie, pu, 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 pu. O, Springfield, który jeszcze do dwa tysiące dwudziestego trzeciego miał ten dźwięk, ale zobaczmy, o, uuu, piękny headshot, ale dobra, o, Hushpuppy, dobra. Uhuhu, headshot baby, let's go, to jest, o to chodziło, uuu, jeszcze jeden, pięknie, o, umieram. Elo, elo, streamek na Facebooku, a twój stary robi ludzi z łuku, to jest, o to chodziło. M cztery jeden, to te... No to sobie chyba ja robisz. Oczywiście, yy, jeżeli wam się filmik spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subika, żeby wbić w końcu osiemset subskrypcji i potem pojechać po dziewięćset. Że jak? P dziewięćdziesiąt. Pięknie. Ogólnie, jak pewnie, nie wiem, czy wam kiedyś mówiłem, yy, ja zacząłem grać oczywiście w Arsenala w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Czy ty mnie znowu znożywałeś? Śmieciu. No dobra. Trudno. E, wracając do mojej historii, no to zacząłem grać w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Też właśnie bronie miały stary dźwięk, no ten nostalgiczny, którego bardzo uwielbiałem. O, teraz za dużo, ależ tam jest dużo osób, patrz, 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 cyk, cyk, cyk. Dobra, u, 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 dobra, ale pięknie poszło, ku. O Jezus Maria, ale to było mocne. <coughs> O, siema. Pff. Co to ma być za aim? A już mam z gówny, już mam z gówna. Autobow. <clears throat> Asysta. Dziękuję. Bardzo. Pyk. Oho, Luger. Oho, ludzie idą, ludzie idą, ludzie idą. A i G G. Wejdźmy sobie do shopa, tak. <clears throat> O, stary shop, o kurde. Karambit. John Brick? Dobra, kupię Johna Bricka, nie? <clears throat> O, takie jakieś ustawienia. Co żeście za mapę wzięli? Jezus Maria. Jeszcze ten tryb, Matko Boska, ale combo, nie? Żeście mi dowalili. Mhm. W ogóle, czy, weźcie mi dajcie English. No. Matko Boska. Ui. Wow, ale to było mocne, słyszeliście to? Czy w tym trybie jest tylko e, Spas dwanaście i Rocket Launcher? A, jeszcze był e, D P Shotgun. O, pompa. Okej, super, że się wysadziliśmy razem. Fajnie. No co? Czy my się teraz będziemy wysadzać razem, tak? Powiedz mi, że tak. O Boże, co? Jeszcze raz, dawaj. Co? Nie? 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 Okej. <laughs> O. A, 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 a.
What?
Bro, czemu wy chcecie, żebym ja się męczył z jakimiś e, łukami, muszkietami, tyle? Nie możecie dać competitive. Albo coś, po prostu, o. O, kojarzy... No tą mapę znam, oczywiście. To kompleks, kurde. Oczywiście. Okej, jesteśmy na nowym tryb. Co? Okej, nowy serwer i mamy gun rotation na willi. Zobaczymy, czy... Bro, jeszcze te gwiazdki. Boże, no dobra. A, ogólnie wracając do tego, co mówiłem, o tym, że zacząłem grać w dwa tysiące dwudziestym pierwszym e, roku, wyjazd mi stąd, to e, ogólnie Owszem, były te wszystkie bronie, które e, ten, którymi teraz gram, ale było jeszcze, były jeszcze na przykład Paintball Gun, G trzydzieści sześć, headshot, e, Kałach, Peppermint Rifle, e, Dispenser, minifigurka i tak dalej, i tak dalej, no. Więc trochę nowych jeszcze było. O, te la-, laserowe były, B H dziesięć i tak dalej, no. Kriss Vector. Takie tam były fajne bronie. No i, no i jeszcze ten. E, no i były s-, weapon skiny, nie? Żeby móc oz-, mogliśmy ozdobić. Railgun, baby.
Hey, you got him.
Ej bro, wracaj mi tu. Serio? Very good shooting, dziękuję. A, pff, no przestań mnie zabijać. Jakiś super fan. Psychofan jak już, a nie. E, pff, lag, kurna. Dobra, jeszcze przynajmniej jednego killa zrobię na tej rundzie. Bo ma trzydzieści dwa. Dobra. O, albo dwie. Dwa, czy dwa headshoty. O, trzy head... Kolejny headshot. Świetnie. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Widziałem cię. Widziałem. Gdzie on uciekł? O, rocket launcher, super. Yeah. Piu! O, żegnam. <laughs> Boże. A... Dobra, Sandtown, wreszcie. Zobaczymy, ile tu killi zdobędziemy. Uuu, headshot. To jest. Czy ja mogę się pozbyć tego e, shotguna? Bardzo proszę. No, dziękuję bardzo, very good shooting. No, nareszcie. Mamy Dragunov, możemy kontynuować naszą misję. Let's go.
Tylko dwadzieścia pięć. No cóż, szkoda, że nie wygraliśmy tamtej rundy, ale co? Wygląda na to, że nie mogę wygrać, ale no dobra, bo już się nie wiem, co ja mówię. E, dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Włączcie dzwoneczek, żeby nie spóźnić się na kolejne filmy. I widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Why'd you let that happen?